Za murami pałacu rozegrała się rozdzierająca serce scena, gdy księżniczka Charlotte została przyłapana na cichym płaczu w samotności, schowana w kącie, z dala od błyskających fleszy i królewskiego przepychu. Ale tym, co naprawdę złamało serca, nie były same łzy, ale to, co wyszeptał jej w tej chwili pełen wrażliwości członek personelu królewskiego. Według informatorów słowa te miały przynieść ukojenie, ale niosły bolesną prawdę, która pozostawiła emocjonalną bliznę. Co tak naprawdę wydarzyło się tamtego dnia i dlaczego ta chwila budzi głęboki niepokój o życie za królewskimi drzwiami? Szczegóły są naprawdę poruszające. Thomas, cichy głos w ogrodzie, służył rodzinie królewskiej cicho i wiernie przez ponad trzydzieści lat. Przez te wszystkie lata był świadkiem wszystkiego. Wzlotów i upadków życia pałacowego, zmiennych nastrojów rodziny królewskiej oraz nieustannie zmieniających się zwyczajów i mód, które pojawiały się i znikały niczym pory roku. Był człowiekiem, który poruszał się po wielkich salach cichym krokiem, wtapiając się w tło. Pełen szacunku i spostrzegawczy. Thomas rzadko się odzywał, nie pytając o zdanie. Zawsze starając się nie zakłócić delikatnej równowagi życia pałacowego. Ale tego popołudnia wydarzyło się coś innego. Przechodząc przez ogrody pałacowe, Thomas dostrzegł drobną postać siedzącą samotnie na zimnej, kamiennej ławce pod więdnącymi różami. To była księżniczka Charlotte, skulona w sobie, a łzy cicho spływały jej po policzkach. Widok jej w takim stanie, tak bezbronnej i nieuważnej, zaskoczył Thomasa. Większość ludzi pospiesznie by przeszła obok, udając, że nie widzi, zbyt przestraszona lub niepewna, by się w to zaangażować. Ale Thomas zrobił coś niezwykłego. Usiadł cicho obok niej. Nie zadawał pytań ani nie żądał odpowiedzi. Po prostu pozostał blisko, oferując jej ciche pocieszenie bez słów. Po dłuższej chwili jego głos przerwał ciszę, miękki i spokojny, niczym delikatny wietrzyk w krzakach róż. Nawet róże potrzebują przestrzeni, żeby zwiędnąć, zanim znów zakwitną, powiedział. Twarz Charlotte, zapłakana i niepewna, uniosła się. Nie spodziewała się, że ktokolwiek zobaczy ją w tak kruchym stanie. Thomas uśmiechnął się, niewielkim, królewskim uśmiechem, ale pełnym dobroci i cierpliwości. Nie jesteś słaba na płacz, powiedział jej łagodnie. Jesteś silna, bo pozwalasz sobie czuć. Te słowa, proste, ale mocne, nie przypominały niczego, co Charlotte kiedykolwiek słyszała w świecie, w którym oczekiwano od niej perfekcji i opanowania w każdej sytuacji. Przyznanie się do bólu lub smutku było jak złamanie niewidzialnej zasady. Ale Thomas, z jego dekadami cichej mądrości, mówił jej, że bycie człowiekiem jest dozwolone, że nawet księżniczka może miewać chwilę smutku i nadal być odważna. W tym momencie Charlotte zrozumiała coś nowego. Nie była to lekcja od nauczyciela, ani królewski dekret.
To była cicha prawda, którą podzielił się ktoś, komu naprawdę zależało, że płacz, uczucia, zrzucenie z siebie pancerza obowiązku i po prostu bycie sobą jest w porządku. Nawet jeśli tylko po to, by znaleźć ukojenie w jego towarzystwie. To był drobny akt dobroci, ale taki, który zasiał głęboko w niej ziarno. Ziarno o wiele potężniejsze niż sztywne oczekiwania pałacowego życia. To było ziarno nadziei, obietnica, że siła może wyrosnąć z wrażliwości i że czasami najodważniejszą rzeczą, jaką można zrobić, jest po prostu pozwolić sobie być. Ta chwila ciszy przypomniała księżniczce Charlotte, że prawdziwa siła nie polega na byciu idealną, ale na odwadze, by czuć się sobą i być sobą. Co wydarzyło się po tym delikatnym zapewnieniu? Przyjrzyjmy się, jak wrażliwa prawda księżniczki Charlotte ujawniła siłę, która zmieniła wszystko. Cichą więź. Silniejsze serce. Tego wieczoru księżniczka Charlotte była zauważalnie cichsza niż zwykle. Żywy błysk w jej oczach zdawał się przygasnąć, a łagodna cisza zastąpiła zwyczajny gwar wypełniający jadalnię. Ale George, zawsze spostrzegawczy i opiekuńczy wobec swojej młodszej siostry, zauważył to natychmiast. Zawsze dostrzegał drobne zmiany, subtelne wahania jej nastroju, które inni mogliby przeoczyć. Gdy siedzieli razem przy kolacji, Charlotte wyciągnęła rękę i wsunęła swoją drobną dłoń w jego dłoń. Bez wahania George odpowiedział mocnym, uspokajającym uściskiem, milczącą obietnicą, że będzie przy niej bez względu na wszystko. Tym razem jednak coś było inaczej. Po raz pierwszy Charlotte nie tylko trzymała go za rękę, by dodać sobie otuchy. Jej palce zacisnęły się wokół jego dłoni z cichą determinacją, siłą, która zaskoczyła nawet George'a. Jakby bez słów mówiła mu, że jest gotowa stawić czoła wszystkiemu, co ją czeka, nie będąc już tylko wrażliwą dziewczynką, którą czasami się wydawała. Później tej nocy, pod rozłożystymi gałęziami starego platana, na który uwielbiali się wspinać, Charlotte w końcu się otworzyła. Ogród, zazwyczaj miejsce radości i zabawy, stał się przestrzenią zamętu i bólu. Mówiła cicho o Tomasie, lojalnym pracowniku pałacu, który był świadkiem jej chwili głębokiego wzruszenia. To słowa Tomasa, proste, miłe i szczere, poruszyły coś głęboko w jej wnętrzu, czego nie czuła od dawna, poczucie bycia widzianą i zrozumianą. Te słowa sprawiły, że znów poczuła się prawdziwa. Nie tylko imieniem czy rolą, ale osobą z ważnymi uczuciami. George słuchał uważnie, z szeroko otwartymi oczami pełnymi zaskoczenia i smutku. Serce ścisnęło mu się na myśl o tym, że ochrona Charlotte jest bardziej skomplikowana, niż sobie wyobrażał.
Zawsze starał się chronić ją przed surowością ich świata, przed samotnością, która często towarzyszy członkom rodziny królewskiej. Ale dziś wieczorem dostrzegł w swojej siostrze coś nowego. Nie był to już tylko smutek i ból. To siła, syka. Niezłomna odwaga napawała go dumą nie do opisania. Charlotte nie była już tylko nieśmiałą, cichą księżniczką, która skrywała swoje uczucia. Stała się kimś, kto otworzył własne serce. Stawił czoła samotności, która wiązała się z jej królewskimi obowiązkami i jakimś cudem zdołał się uleczyć w ciągu jednego dnia. To był przełom, punkt zwrotny, który zapoczątkował dla niej nowy rozdział. W tamtej chwili, w kojącym cieniu platana, rodzeństwo dzieliło się czymś więcej niż tylko historiami. Łączyła ich więź wzmocniona zrozumieniem i nadzieją. Ta noc była cichą, lecz potężną przemianą, która zawiązała więź znacznie głębszą niż tylko królewski obowiązek. Jak naprawdę wyglądało dzieciństwo księżniczki Charlotte? Odkryjmy niewypowiedziane trudności, z jakimi musiała się zmierzyć, dorastając pod ciężarem królewskich oczekiwań. Urodzona w eleganckiej rodzinie. Od pierwszej chwili, gdy księżniczka Charlotte otworzyła oczy, świat już na nią patrzył. Aparaty fotograficzne były gotowe uchwycić każdy, nawet najmniejszy moment. Pierwszy raz, kiedy się uśmiechnęła, zrobiła krok lub nieśmiało pomachała do tłumu. Te chwile były wszędzie celebrowane jako królewskie wydarzenia, starannie zaplanowane i dzielone z milionami. Ale za lśniącymi obrazami i perfekcyjnie zaaranżowanymi fotografiami kryła się cichsza, głębsza prawda. Charlotte nie była zwykłym dzieckiem. Dorastała jak księżniczka. Oczekiwania podążały za nią niczym cień, przywierając do niej niczym misterny haft na jej sukienkach. Każde wypowiedziane przez nią słowo, każde spojrzenie, które rzucała, było obserwowane, oceniane i często osądzane. Gdy Charlotte wkraczała w wiek nastoletni, różnica między byciem zwykłą dziewczyną a byciem córką rodziny królewskiej stawała się coraz wyraźniejsza i trudniejsza do zignorowania. Podczas gdy jej koledzy w szkole z entuzjazmem rozmawiali o nocowaniach u koleżanek, kreskówkach i prostych dziecięcych zabawach, Charlotte uczyła się czegoś innego. Uczono ją, jak chodzić z gracją i gracją, kiedy się ciepło uśmiechać i jak odpowiadać na pytania ostrożnie, zawsze uprzejmie, ale i z opanowaniem. Jej matka, Catherine, była cichym źródłem siły, zawsze gotowa, by delikatnie ją prowadzić. Jej ojciec, książę William, dawał przykład, okazując powściągliwość i opanowanie. Jednak pomimo całej tej miłości i wsparcia, Charlotte często odczuwała cichą, niewidzialną presję. Presję, która wiązała się z tytułem królewskim, którego nigdy nie wybrała. W głębi duszy Charlotte miała serce pełne empatii. Głęboko troszczyła się o swoich braci. Jerzy, najstarszy, dźwigał ciężar przyszłego króla, ale jednocześnie zaciekle bronił swojej młodszej siostry.
Louis, najmłodszy, wnosił w nią czystą radość i lekkość. Ale sama Charlotte skrywała coś bardziej ukrytego. Ciche, lecz ciężkie oczekiwanie, że będzie idealna. I to nie tylko wtedy, gdy kamery pracowały, a tłumy patrzyły. Urodzenie się w rodzinie królewskiej oznaczało ciągłe noszenie maski doskonałości. Nawet gdy bolało ją w środku, musiała ukrywać swoje prawdziwe uczucia, trzymać wątpliwości dla siebie i nigdy nie okazywać pęknięć pod maską. Ten niewidzialny ciężar był chyba najtrudniejszy ze wszystkich. Podczas gdy świat widział uśmiechniętą księżniczkę za zamkniętymi drzwiami, Charlotte uczyła się, co tak naprawdę znaczy dorastać w rodzinie królewskiej. Nie tylko po to, by mieszkać w pałacach i nosić korony, ale by nieść dziedzictwo i niepisaną zasadę, by zawsze być silnym, opanowanym i doskonałym. To była samotna podróż, pełna nieskrywanych uczuć i cichych poświęceń, a jednak w głębi duszy Charlotte wciąż była dzieckiem. Dziecko z marzeniami, lękami i nadzieją, że pewnego dnia po prostu zostanie dostrzeżone takim, jakim naprawdę było, poza królewskim tytułem i blaskiem reflektorów. Historia księżniczki Charlotte odsłania nową erę królewskiego rodzicielstwa. Ale w jaki sposób książę William i księżniczka Catherine po cichu stawiają emocjonalną siłę i dobrostan na pierwszym miejscu w swojej rodzinie? Odkryjmy tę pełną emocji rewolucję, która dokonuje się za murami pałacu. Rewolucyjne królewskie rodzicielstwo. Książę William i księżniczka Katarzyna zawsze wierzyli, że troska o uczucia i zdrowie emocjonalne swoich dzieci jest równie ważna, jak ich królewskie obowiązki. Dla nich wychowanie dzieci to nie tylko tradycja czy pozory. Chodzi o to, aby ich dzieci czuły się naprawdę dostrzegane, słyszane i wspierane wewnętrznie i zewnętrznie. Zarówno William, jak i Kate otwarcie mówili o tym, jak ważne jest zdrowie psychiczne, zwłaszcza dla młodych ludzi, którzy często borykają się z problemami niewidocznymi dla świata zewnętrznego. Ich zaangażowanie wykracza poza przemówienia. Aktywnie angażują się w organizacje charytatywne walczące ze stygmatyzacją związaną ze zdrowiem psychicznym. Ciężko pracując, aby uświadomić wszystkim, że potrzeba wsparcia nie jest powodem do wstydu. Ta głęboka wiara w dobrostan emocjonalny kształtuje sposób, w jaki wychowują swoje dzieci. Zamiast zmuszać je do ciągłego udawania ideału i ukrywania wszelkich emocji, William i Kate wybrali zupełnie inną drogę. Zachęcają swoje dzieci do szczerego mówienia o tym, co czują. Radości, smutku, zagubieniu czy frustracji. Chcą, żeby ich dzieci wiedziały, że okazywanie emocji nie czyni ich słabymi. Wręcz przeciwnie. Świadczy o prawdziwej odwadze i uczciwości. Ta otwartość to duża zmiana w stosunku do starych królewskich tradycji, które często wymagały ciszy i opanowania w każdej sytuacji.
W domu ciepło i zrozumienie stanowią fundament życia rodzinnego. To bezpieczna przestrzeń, w której głos dzieci ma znaczenie, a ich uczucia są szanowane. Ten styl rodzicielstwa idealnie wpisuje się w to, co zdaniem współczesnych ekspertów D. Dzieci jest najlepsze, traktowanie zdrowia emocjonalnego równie poważnie, jak zdrowia fizycznego i nauki szkolnej. Chodzi o równowagę. O dwa, by pomóc dzieciom nauczyć się rozpoznawać swoje emocje, wyrażać je w zdrowy sposób i budować wewnętrzną siłę, by radzić sobie z życiowymi wzlotami i upadkami. Urodzenie się w rodzinie królewskiej wiąże się z presją, jakiej nie doświadcza żadne inne dziecko, nieustannym zainteresowaniem opinii publicznej, ogromnymi oczekiwaniami i ciężarem wielowiekowych zwyczajów. Jednak William i Kate są zdeterminowani, by wychować swoje dzieci z narzędziami, których potrzebują, by sobie z tym wszystkim poradzić. Chcą, aby ich dzieci wyrosły na odporne, potrafiące się podnieść, gdy sytuacja się pogorszy, i miały zdrowe sposoby radzenia sobie ze stresem i wyzwaniami. Dzięki temu pełnemu miłości i troski podejściu, ich dzieci rzadziej tłumią emocje lub czują się samotne w trudnych chwilach. Zamiast tego rozumieją, że każdy przeżywa wzloty i upadki, a proszenie o pomoc lub po prostu mówienie o tym, co w środku, jest odważne i zdrowe. Nie chodzi tylko o przetrwanie w blasku fleszy królewskiego życia, ale o prawdziwy rozkwit w nim. Krótko mówiąc, książę William i księżniczka Katarzyna po cichu zmieniają królewskie rodzicielstwo, stawiając zdrowie emocjonalne w centrum swojej rodziny. Wychowują nowe pokolenie członków rodziny królewskiej, którzy wiedzą, że prawdziwa siła tkwi w otwartości, szczerości i emocjonalnym kontakcie. Ich prawdziwym dziedzictwem będą dzieci, które będą nie tylko dumnymi członkami rodziny królewskiej, ale także zrównoważonymi, silnymi i troskliwymi ludźmi. Serdeczne podejście księcia Williama i księżnej Katarzyny po cichu zmienia królewską tradycję. Ale jaki sekretny ból kryje się za lśniącą fasadą domu Balmoral? Odkryjmy teraz, jak księżniczka Charlotte dzielnie stawiała czoła ukrytym trudnościom pod lśniącą powierzchnią. Złamany pokój w Balmoral. Zamek Balmoral miał być oazą spokoju, z łagodnymi zielonymi wzgórzami, rzeźką, chłodną bryzą i starożytnymi kamiennymi murami. Miał być miejscem, w którym rodzina królewska mogłaby zapomnieć o presji życia publicznego, cichym azylem, z dala od kamer, nagłówków i niekończących się oczekiwań. Ale dla młodej księżniczki Charlotte coś w Balmoral się zmieniło. Zamiast bezpiecznego sanktuarium zaczęło przypominać starannie wyreżyserowaną sztukę. Miejsce, gdzie za uprzejmymi uśmiechami toczyły się grzeczne potyczki. Tego lata, gdy rodzina przybyła, Charlotte mocno trzymała za rękę swojego młodszego brata, Louisa. Chociaż miała zaledwie dziesięć lat, czuła napięcie w powietrzu. To było jak ukryta burza wirująca tuż pod powierzchnią.
Uśmiechy na twarzach dorosłych nie sięgały ich oczu. Przenikliwe, zimne spojrzenie Kamilli przecinało salę niczym nóż, a jej wymuszony śmiech brzmiał głucho i krucho, sprawiając, że atmosfera stawała się jeszcze zimniejsza. Przy stole rozmowy były dziwne, pełne pauz i półsłów. Słowa wypowiadane przez ludzi nie odpowiadały kryjącym się za nimi uczuciom. Charlotte zauważyła, jak jej matka, Catherine, uśmiechała się znużona, jakby skrywała ciężki sekret. A jej ojciec, książę William, wydawał się zamyślony, wpatrując się w dal. To były dorosłe sprawy, których nie powinna rozumieć, ale i tak je rozumiała. Jej starszy brat, George, stał się cichszy. Jego zwykła wesoła energia osłabła. A Louis, zazwyczaj beztroski i pełen życia, lgnął do Charlotte bardziej niż zwykle, szukając ukojenia w jej obecności. Nie tylko dorośli sprawiali, że Charlotte czuła się outsiderką. Kiedy wnuki Kamili śmiały się i bawiły w pobliżu, nie zapraszały Charlotte ani jej braci do wspólnego towarzystwa. Ich śmiech był jak mur, odcinający Charlotte od świata, którego pragnęła być częścią. Szeptane rozmowy przy delikatnych filiżankach niosły ze sobą nutę faworyzowania, jakby niektórzy członkowie rodziny zostali po cichu wybrani, a inni pozostawieni na marginesie. Te chwile nie nadeszły nagle. Zamiast tego nawarstwiały się powoli, niczym warstwy szronu na szybie, a każda z nich utrudniała wyraźne widzenie i odczuwanie ciepła. Z każdym dniem Balmoral przestawał wydawać się miejscem wolności i radości. Grube kamienne mury zamku nie chroniły jej już przed problemami w rodzinie. Zamiast tego zdawali się uwięzić ją w świecie, w którym pęknięcia kryją się pod tartanowymi kocami i królewskimi tradycjami. Two. Co miało być latem śmiechu i odpoczynku, stało się cichą walką, miejscem, w którym Charlotte nauczyła się, że nawet w najwspanialszych domach ból i samotność mogą po cichu narastać. I choć nie powiedziała tego na głos, w głębi duszy Charlotte pragnęła czegoś prostego, poczucia się naprawdę dostrzeganą, naprawdę kochaną i naprawdę wolną. Charlotte dowiedziała się, że nawet księżniczki mogą czuć się niewidzialne. Co się dzieje, gdy członek rodziny królewskiej odważy się przerwać milczenie i otworzyć serce? Odkryjmy ukryty moment, w którym księżniczka Charlotte straciła czujność. Sekretny moment Charlotte. Było to ciche, złociste popołudnie. Takie, które otulało pałac miękką, ciepłą ciszą. W środku salonu, w którym zgromadziła się rodzina królewska, dobiegał śmiech. Młoda księżniczka Charlotte jednak cicho zniknęła. Niezauważona. Czuła ciężar na piersi, jakby nie mogła oddychać, a oczy piekły ją od niewypłakanych łez. Szybko przemierzała ścieżki ogrodowe, które znała na pamięć. Przyciągnięta do miejsca, gdzie nikt by za nią nie podążył. Starego ogrodu różanego, zarośniętego i zwiędłego pod koniec lata. Tam, pod powykręcanymi gałęziami starzejących się krzewów róż i rozpadającymi się kamiennymi łukami porośniętymi bluszczem, Charlotte odnalazła upragnioną ciszę. Usiadła na zimnej kamiennej ławce, szczelnie otulając się swetrem.
Jej drobne dłonie ściskały tkaninę, jakby mogła ją jakoś utrzymać w ryzach. Jej ramiona drżały. Maska spokoju i opanowania, którą nosiła przez cały dzień, zaczęła się kruszyć. Tak bardzo starała się być dobrą księżniczką, zawsze uśmiechając się w odpowiednich momentach, trzymając brata za rękę jak czuły opiekun, prostując sukienkę dokładnie tak, jak nauczyła ją matka. Nauczyła się siedzieć cicho podczas oficjalnych kolacji, grzecznie kiwać głową, gdy ktoś do niej mówił, i nigdy nie okazywać zbyt wielu emocji, ale dziś było jej wyjątkowo ciężko. Wcześniej, w obecności rodziny i gości, królowa Kamilla przemówiła ostro, zbywając Charlotte machnięciem ręki i słowami, które zabolały bardziej, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Nie pierwszy raz. Charlotte przełknęła ból. Przywołała uśmiech i uniosła brodę. Ale coś w niej pękło. Tu, w ogrodzie, z dala od królewskich oczu i wielkich oczekiwań. Pęknięcie to zamieniło się w powódź. Łzy napłynęły nagle, bezgłośnie. Spływały po jej twarzy, torując ścieżki w jej opanowaniu. Płakała za każdym razem, gdy czuła się niewidzialna, za chwilami, w których pragnęła, by ktoś zauważył jej ból, za presją bycia księżniczką. Podczas gdy czasami pragnęła tylko być małą dziewczynką. Ogród zdawał się skrywać jej smutek niczym sekret. Kwiaty i kamienie dawały o nim świadectwo bez osądzania. Ivy zwinęła się delikatnie u jej stóp, jakby próbowała ją pocieszyć. Właśnie w tej ukrytej, złamanej chwili, kiedy Charlotte myślała, że nikt jej nie widzi, ktoś ją zobaczył. Delikatny chrzęst żwiru, ciche westchnienie. Nie była już sama, ale zamiast karcenia, którego się obawiała, czy wymuszonego uśmiechu, którego się obawiała, pojawiła się ciepła, łagodna obecność. Ktoś, kto rozumiał. Ktoś, kto zobaczył nie tylko królewskie dziecko, ale i małą dziewczynkę, która potrzebowała się wypłakać. I w tym nieoczekiwanym momencie wszystko zaczęło się zmieniać. Nie dlatego, że świat zewnętrzny się zmienił, ale dlatego, że ktoś wszedł w jej smutek i naprawdę ją dostrzegł. W ciszy między szlochami i bluszczem Charlotte nie była już niewidzialna. Czy cicha prawda dziecka mogła poruszyć niewzruszone mury władzy królewskiej? Rozwikłajmy moment, który zapoczątkował łagodną rewolucję za starożytnymi murami Balmoral. Głos, który poruszył koronę. Poranne słońce wlewało złote światło przez wysokie, zabytkowe okna zamku Balmoral. Sale, niegdyś wypełnione echem królewskiej tradycji i ciszą, wkrótce miały stać się świadkami czegoś zupełnie nieoczekiwanego, czegoś małego, a jednak wystarczająco potężnego, by na zawsze odmienić atmosferę. W eleganckim salonie, gdzie członkowie rodziny królewskiej często gromadzili się w dostojnej ciszy lub szeptali rozmowy, księżniczka Charlotte dokonała czegoś niewyobrażalnego. Zaledwie dziesięcioletnia. Wstała. Nie z fanfarami ani łzami, lecz z cichą determinacją. Jej drobna postać zdawała się niemal pochłonięta przez tę ogromną przestrzeń. Ale w chwili, gdy zaczęła mówić, pokój zamarł. Nie krzyknęła.
Nie szlochała, a jednak jej głos przecinał powietrze niczym nić prawdy, wplatając się w serca wszystkich dorosłych. Two. Co powiedziała? Nie było wyuczone, ale było prawdziwe. I to właśnie nadało temu tak wielką moc. Charlotte mówiła o życzliwości. Nie tej, o której ludzie piszą w mediach, ale tej, której często brakuje w prawdziwych chwilach za murami pałacu. Opowiadała o tym, jak to jest być małym w świecie pełnym wielkich ludzi i jak dzieci, nawet te z rodziny królewskiej, mogą czuć się niezauważone, niesłyszane i nieważne. Jej głos miękki, ale spokojny, niósł przesłanie, które przebijało się przez formalność sali. Mówiła o tym, jak słowa, zwłaszcza te niemiłe, ranią w zamku równie głęboko, jak gdziekolwiek indziej. Nie chciała być traktowana w tym momencie jak królowa. Nie prosiła o specjalne traktowanie ani przywileje. Nie nadużywała swojego tytułu. Była tylko małą dziewczynką, proszącą dorosłych wokół siebie, by naprawdę słuchali, nie uszami, ale sercem. I po raz pierwszy od dawna pokój to zrobił. Wszystko zamarło. Niegdyś gwar królewskich rozmów ucichł. Nawet królowa Kamila, znana z opanowania, zabrakło jej słów. Jej usta lekko się rozchyliły, ale nic nie wydobyło się z ich ust. Oczy księżniczki Katarzyny napełniły się łzami, poruszone odwagą córki. Książę William, który zawsze dźwigał ciężar obowiązku ze stoickim wdziękiem, skinął subtelnie, ale znacząco głową. On również się nie odezwał, bo w tamtej chwili nie było potrzeby nic mówić. Charlotte powiedziała już wszystko. Tego dnia nie zmieniono żadnych praw, nie padły żadne wzniosłe deklaracje. Ale coś głębszego się zmieniło, coś niewypowiedzianego, coś świętego. Nie była to zmiana tradycji ani protokołu, ale zmiana świadomości. Circa. Które kiedyś były zbyt rozproszone przez obowiązek lub zasady dobrego wychowania, teraz były szeroko otwarte. Charlotte nie stawiała żądań. Nie płakała, żeby zwrócić na siebie uwagę. Po prostu podzieliła się swoją prawdą. I ta prawda zrobiła więcej niż tylko wypełniła pomieszczenie. To ją zainspirowało. Z wdziękiem i szczerością daleko wykraczającą poza jej wiek, przypominała wszystkim, że czasami najcichsze głosy kryją w sobie największe prawdy. W tej krótkiej, słonecznej chwili dziecko przypomniało koronie, co to znaczy naprawdę słuchać. Co sądzicie o tym? Co członek personelu królewskiego powiedział Charlotte? Chętnie poznamy wasze opinie w komentarzach poniżej. Nie zapomnijcie polubić i zasubskrybować.